Biały dym nad obozowiskiem oznacza, że Survival Kettle przybyło i zagotowało pierwsze litry herbaty. Spontanicznie obdarowani kwiatami przez okoliczną młodzież czyniliśmy honory domu, zalewając dziesiątki kubków i menażek, doprowadzając do stanu upojenia nie tylko herbacianego. Oficjalną część konwentu rozpoczęli Daniel i Mateusz ze szkoleń outdoor, wprowadzając nas w arkana survivalowej sztuki przetrwania w obliczu różnych zagrożeń i niebezpieczeństw.
Widziałem się też gdzieś w ręku, na udzie. Co robimy, jak kleszcza znajdujemy?
Treściwe wiadomości podlane humorem pełne były życiowych przykładów.
Jak? Nie spotkałem się z informacją nigdzie, że wykręcanie kleszcza jest pomocne. Natomiast spotkałem się z informacją, że to może mu tylko łeb ukręcić i przyniesie skutek odwrotny. Jeżeli kleszcz jest wgryziony w skórę, na przykład godzinę czasu i będziemy wtedy próbowali go wyciągnąć, jest duża szansa, jeżeli będziemy robić to palcami na to, że on nas zarazi tym, co ma. Niekoniecznie będzie to borelioza, czy też babesioza, czy inne cholerstwo. Może nas na przykład gronkowcem zarazić.
Po szkoleniu tempa nabrała niezależna integracja w podgrupach, w których każdy dzielił się z innymi swoim doświadczeniem i pomysłami.
Rabat to jest stolica Maroka.
Grupa nordycka praktykowała ze szwedzką pochodnią.
Czekaj, ja to rozpalę.
Mocna grupa łyżeczkowców zaatakowała dostępny wokół materiał drzewny, doprowadzając go do stanu spożycia.
Do celów filmowych byłoby dobrze, gdybyś właśnie teraz obciął sobie palca i bryzgnął krwią.
Mogę ci takie efekty specjalne załatwić.
Co teraz? O łyżkę dla mnie strugasz? Prosiłem łyżkę, dzięki.
Ja ci wystrugam. Pokaż, żeby z boku, do góry, na dół.
Neolityczni piromani mogli pod bacznym okiem Tomka nauczyć się krzesać ogień krzesiwem.
Nie, bo sobie jest wygodnie blisko.
Masz.
Masz żar.
Wkładasz do tego.
Piotrek! Wędzony węgorz.
Tylko się odsuń. Odsuń się. Ręka jak złamana. No.
To był tekst przewodni.
To właśnie od tego pana z Wodapi, słuchajcie.
Wiecie.
Brawo ty! Teraz ja.
Można było też wykazać się na odcinku żywieniowym. Jednakże ze względu na wysoki poziom wymagań, dzień wcześniej były karmelizowane robaki, podejmowali się tego zadania nieliczni i najbardziej uzdolnieni. Wędzony węgorz buszujący w małosolnych ogórkach z wsparciem kiełbasy z dzika to dzieło Czarka i chłopaków ze szkolenia outdoor. Talenty w kulinarnej materii ujawnił też Tomek.
Piotr z Outriderem.
Co to będzie?
Paciara.
Grochóweczka.
Nie paciara?
Nie, grochóweczka.
Paciara była wspaniała.
A co to jest paciara?
A, to danie popisowe Tomka.
A, paciara to jest kochane.
Paciara, to jest paciara.
Ha, zapytaj Łukasza, gdzie jest Łukasz? Ha, chłop. Paciara to jest farsz na łazanki rozgotowany na taką paćkę z ziemniakami rozgotowanymi na paćkę.
Z ziemniakami.
To nie trzeba jeść, to można wcierać.
Tak.
Zasadniczo zamysł jest taki, że to wygląda paskudnie, ale smakuje dobrze.
Tak. I pozdrawiamy Sanepid oczywiście.
Serdecznie.
Autorze tej zupy oto.
Tak. Chcesz spróbować?
Oczywiście.
Proszę bardzo. Ja górę, ja Mirsa.
Bardzo dobra. Idę po w takim razie coś większego, żeby na tym zadokować.
No właśnie.
Bardzo dobra.
Bardzo dobra? To się cieszę.
Ale łyżeczka jaka zacna.
Też bardzo dobra.
Twojego autorstwa?
Oczywiście.
Nadworny wytwórca noży nie wytrzymał widoku mojego zamęczonego ostrza i postanowił doprowadzić go do stanu estetycznej używalności.
WD8.
O, trzymaj mocno.
Odbierzesz moje fajki?
Cała jego obozowa kolekcja robiła znakomite wrażenie, wywołując niekontrolowane odruchy sięgania po portfel. Przez cały czas konwentu można było korzystać ze sprzętu Survival Kettle. Praktycznym testom poddany został na przykład samotny wilk Tuba.
Ja tym zawsze cukier nosiłem, ale mówię, tu idziemy tak na 3 dni, no to tak żeby jakiś większy.
Podczas rekonesansu po okolicy natknęliśmy się na buszującego w zaroślach guru YouTube'a Pawła, który uraczył nas taką oto góralską historią.
Górale to nie jest taki zbyt rozmowny naród. Trzeba po prostu wejść, zyskać szacunek.
Rozumiem.
Najpierw mówisz, pochwalony.
Potem pół litra.
Nie od razu. Nie, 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 nie można.
Nie, nie.
To jest pierda. Wiesz. Na przykład w bacówce mam taki przykład wam podam. W bacówce, kurczę, jest bacówka, wchodzę do bacówki, pochwalony. Facet spojrzał, łypnął, robił sery, niech będzie. Mogę siąść? No, trzeba siąść, bo w bacówce odtąd dym. Więc jak siadasz, to możesz oddychać.
Aha.
Baco, a tak się wody napić mogę? A tam wiaderko stoi, tam se weź. Powoli, wiesz, ale tak facet...
Oswajasz go.
Tak. Ale już pierwszy jego ogląd już powie, że to nie jest zwykły ceper. Bo miałem takie, kuźwa, orle pióro w kapeluszu, rozumiesz? Spinkę góralską i zatknięty nóż za pas.
Aha.
Tak popatrzył. No i kurde, rozumiesz, a w końcu zaczął, wiesz, oswajać i zaproponował, a zentycy się napijecie? A mówię, o, coś by nie. Wiesz, pojechałem gwarą. <laughs> No to kurczę, a jaką chcecie? Kwaśną czy słodką? No, a nie wiedziałem, wiesz, o co chodzi. Intuicja mi podpowiedziała, kwaśną. Po słodkiej.
Zostawiałbyś ślad.
Tak. Cienko jedziesz, wiesz, płynnie. Płynnie. <clears throat>
Czy pierwszą próbę zdałeś?
Tak. I pamiętam, w którejś bacówce poszedłem za bacówkę postawić klocka, bracie, i patrzę, a tu jest napis. Po waszej zentycy omal nie urwało mi dupy.
A zmierzam do tego, żeby kupić oscypka. Ale tego lepszego.
Aha.
Rozumiesz? No piję, półlitrowy kubek wychyliłem. A Stasek, mówię, ten z Murza Sichla, ten kulawy Stasek, bacuje jeszcze? Nie, Stasek już nie bacuje. Czyli, aha, zna, wiesz, ludzi. A Koziok, Stasek Koziok z Poronina, kurczę, żyje jeszcze? Aha, tu Mur Zacichla, tu Poronin, czyli jeździ. Koleś jeździ zna góry, ludzi zna, wiesz.
Aha.
No i pada ostateczne pytanie, zasadnicze. Ba co, sprzedalibyście mi oscypka? Antek, daj jeden oscypek, ale tam wiesz, ten... Myślę, no to kurde brać. I kupiłem oscypek, twardy brać jak żelazo, tłusty jak jasna cholera, całą kieszeń w plecaku mi załatwił. Rozumiesz? I wychodzę sobie, palę sobie ognisko, a miałem jeszcze ciupagę. Bo tańczyłem w zespole pieśni Tańca Śląska. I ta ciupaga podczas bójki pękła.
Aha.
Omal nie oberwałem w łeb, bracie. Na pamiątkę sobie zachowałem. No to facet widzi, że wiesz. I rozpaliłem sobie ogienek, bracie. Na tej ciupadze powiesiłem menażkę, kurczę, tutaj z tej zupki, to sreberko, które tam w środku było, pyk, pyk, kiełbaskę na tym. Idzie dwóch warszawiaków. Eleganckie, czyściutkie, wiesz, tego. O, masz oscypka, no, gdzie kupiłem? A w tam bacówce. Ale wam nie sprzeda. Chłopaki wracają po paru minutach. Skąd widziałeś, że nam nie sprzeda? Wiesz, to cała psychologia. Górale są bardzo tacy, no, klaustrofobiczni, prawda? Że byle komu ceprowi, jak oni to nazywają, nie powiedzą, nie, bo opowiadam o, wiesz, robieniu lasek. <clears throat> No. To by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta.
Jak się robi laski? <laughs> Dziękujemy.
W wolnych chwilach można było uprawiać hamaking. Również pod bacznym okiem fachowców, testując hamak i szukając optymalnych rozwiązań na jego konstrukcję.
Bo szyby nierówno leżą, bo to, bo tamto, kurwa. No bo typowy taki bambus. A ojciec mu plecak nosi, nie? A w górę idzie.
W czasie, kiedy jedni ciężko hamakowali, inni zdobywali wiedzę i leśny kunszt w tematach ich interesujących.
Zawsze przy sęku, nie wiem, czy widziałeś. I im większy kąt między brewkami, nawet może sęka nie być widać, ale brewki widać, im większy kąt między brewkami, tym głębiej jest sęk ukryty, że tak powiem, nie?
Porąbać porąbałem.
A to nie jest tak, że X5 dlatego, że ona jest do lat 5?
<laughs> Dla małego fina.
Albo do 5 trafień.
Powiem ci tak, śmiejcie się. Według mnie jest naprawdę fajnie.
Jak żeście sobie wybrali krzyż, to nie ma
Zależy jak
czterech
Tak, zajebiste. Jedzenie, druty obcinali, kopali.
To, że trzeba się zdobyć na minimum poświęcenia.
My, jak dla mnie, fantastycznie.
Tak, musiałbym tu przygotować jakąś przemowę.
Poza teorią były też zajęcia praktyczne, m.in. konkurs z budowy szałasu.
Powstawanie szałasu, ujęcie pierwsze.
Topór też no, piękne takie.
Dla głodnych duchowej strawy była możliwość uczestniczenia w koncercie Piotra, który uwalniał w audytorium ducha lasu. Wywoływanie ducha lasu było nader skuteczne, bowiem prawie do rana wokół obozowiska krążyły niespokojne i coraz bardziej mgliste postacie.
Podoba im się, są zadowoleni.
Te tabletki, tylko że do tego wlewasz.
No powiedział, że żołnierze to normalnie. Góry to ty na
Ja się pierwszy raz jakoś tam... Jeszcze niski poziom, ale już dało się. Ale zobaczyłem.
Ożywione dyskusje branżowe ubogaciły kulturowo zagadki intelektualne.
Ale autobus w Anglii to byłby taki.
To tak jak pociąg
Emigrantów dorysuj.
Dobra, poczekajcie.
Nie wiem, jak się rysuje turban.
Żebym nie...
Absolutnym hitem była wieczorna pizza przygotowana na miejscu we wcześniej wykonanym glinianym piecu.
Ale to stare już jest, dosyć stare, bo zdążyło wystygnąć.
Przy okazji Mateusz podzielił się nowym zastosowaniem samotnego wilka, który napełniony brykietem znakomicie nadaje się, by ogrzewać się na tarasie, kempingu, ale może niech sam opowie.
Naprawdę ja się tym grzałem nad morzem. Siedziałem, wiatr napierdalał, ja sobie dołek wykopałem 30 cm i wyobraź sobie, że on stał i mi tak w nogi grzał, że ja te nogi zabierałem.
Spoko. Napełniony około 10 wieczorem, jeszcze o 5 rano wydzielał miłe ciepło.
No, pozdrawiamy YouTube. Dziękujemy.
Konwent to olbrzymi sukces organizatorów, ale i uczestników. Powstała podczas 3 dni pobytu atmosfera rozbudza apetyty i stawia bardzo wysoko poprzeczkę przed kolejnym spotkaniem. Tymczasem zapraszam do subskrypcji kanału.